Jak zachowuje się osoba współuzależniona? Część druga. Żona ma taką stresującą pracę, więc nic dziwnego, że po pracy pije. Wiem, że ma problem, ale jak nie wypije, to jest jeszcze gorzej, więc sam jej nalewam. Pije i idzie spać, a my mamy spokój w domu. Dzwonię do niej kilkanaście razy dziennie, bo się o nią martwię. Ale ona nie jest uzależniona. Każdy przecież czasem przesadzi z alkoholem. To przez tą Kasię, z którą ona się zadaje. Kasia jest obibokiem i stale wyciąga ją gdzieś do knajpy. Już nawet nieraz nawrzeszczałem na nią, a ta dalej po nią przyłazi. Robię dla niej jej ulubione obiady, żeby wracała do domu. Jak była na odtruciu, to też przywoziłem jej przysmaki i spełniałem jej różne prośby. Gdybym nie czepiał się jej tak często o to, że jej nie ma w domu, to pewnie wracałaby do domu częściej, a nie spotykała się z koleżankami. Jestem niedobrym mężem.